Cześć, nazywam się Zofia Dąbrowska i zapraszam Was do mojego świata wypełnionego kulturą tradycyjną z regionu lasowiackiego i z Roztocza Zachodniego. Od dawna interesuję się kulturą tradycyjną, szeroko rozumianą, a nasz projekt w programie Mistrz Uczeń dotyczy głównie pieśni z regionu lasowiackiego, gdzie mieszkam, i z regionu Roztocza Zachodniego, skąd pochodzę, tam się urodziłam. Moi rodzice byli śpiewakami wiejskimi, prowadzili nabożeństwa różne, czuwania przy zmarłym, majówki, gorzkie żale. Ja te melodie zapamiętałam, teraz staram się przekazać kolejnym pokoleniom.
Ej, kołem wionku z wiecórecka.
Kiedy dowiedziałam się o naborze do projektu Mistrz Uczeń, od razu pomyślałam o Zofii Dąbrowskiej, którą poznałam już kilka lat temu i już wtedy przekazała mi kilka pieśni oraz opowiedziała trochę o dawnych wierzeniach. Zofia pochodzi z Lubelszczyzny, ale wiele lat mieszka w regionie lasowiackim, a te dwa miejsca są właśnie miejscami, w których ja mam swoje korzenie. Pomyślałam, że to świetne połączenie i da mi to dużą wartość, bo chciałabym dowiedzieć się więcej o swoich przodkach.
Daremne troski, zabiegi, marzenia człeka wybiegi. Oto ze mnie zgniły na mara.
Kiedy Aleksandra, moja uczennica, do mnie przyjeżdżała, to uczyłyśmy się nie tylko pieśni, ale także pokazywałam jej, jak robić e, pająki ludowe.
Jeździłyśmy po różnych wioskach, brałyśmy udział na przykład w procesji na Boże Ciało, śpiewałyśmy majówkę przy kapliczce oraz brałyśmy udział w zgromadzeniu śpiewaczym na cmentarzu podczas zaduszek.
A ja ze mnie chciała, bo zem se myślała, ojca matkę pośratać. Bierzemy się za kolendy i pastorałki, tak?
Mhm.
Ja powiem Ci, że bardzo dużo znam kolęd, bo u nas się dużo śpiewało w domu. Ja jeszcze pamiętam, co ojciec mój śpiewał i dużo zebrałam też. Będzie on naszym Zbawicielem, Zbawicielem. Super. Król Herod się zafrasował, Wszystkie dziadki wyciąć kazał. Maryja się dowiedziała, swoim syna. Trudno powiedzieć, czy moje pieśni podobają się innym, bo są tacy, którzy się zachwycają, bo ja głównie śpiewam pieśni archaiczne, takie najstarsze, ale też spotkałam się ze stwierdzeniem, że tego się nie da słuchać, także ja swoich znajomych nie zamęczam swoimi pieśniami.
Córeczka, ja się zjedzie rodzinecka.